Znowu zawitaliśmy do mojego jednego z bardziej ulubionych klientów. Płaci i nie narzeka. Mówi tak, tutaj Kacpuś tam się leczy teraz na służbie zdrowia, więc zdrówka mu życzymy. Nie działa klima. Ja naciągnąłem szczerze, przez przypadek naciągnąłem klienta na jeden czujnik. Jeden był z Petersa, więc był zjebany sam z siebie. Musiał być zjebany, no wiadomo. Ale później założył oryginał, mówi ty, dalej kurwa dzień podziałała, czy nawet dnia nawet nie wytrzymała, dalej kurwa klima nie działa. Mówię ty, ale wiesz co powiedział? Śmierdzi mu spalenizną. No to przyjechałem, mówię, to przyjadę, nie będę chuj, zobaczymy co jest, nie? Obwąchujemy to wszystko dookoła. Ja mówię, ty, a tu jest jakaś wtyczka, może bym ją odpiął? Mówię, ty, bardziej czuć, nie? O.
Skanio!
Skanią! Skanią najlepszą.
Kurka wodna.
Kurka wodna. <laughs> Nie napierdalajcie się. O, zielono mi, pin upalony. Uwierzcie, ładuje nieźle tutaj praktycznie jak ze stajni. Fuh. No i najlepsze jest to, że auto jest ładowane. W poniedziałek jedzie i musimy coś tutaj wytworzyć, będziemy kombinować. Później zaktualizuję, co nam się udało tutaj wydumać wspólnymi siłami. Kurka wodna.
Wiesz co, na poniedziałek?
Możesz próbować, ale to czego pierwsze takimi wypinakami rozblokować. No udało nam się inną wtyczkę tu zastosować, jest troszkę inna jak oryginał. Klient mówi, słuchaj, możesz próbować wkrętami, ale tym. Ja myślę, że no ten kapkę za duży jest.
No nie blacho.
Ale tu będzie silikon i wkręt, tak, że tego. Więc przygotujcie swoje oczęta i płaczcie. Więc doraźnie mamy zmienioną pozycję tej wtyczki. Jest troszkę inna jak była. Resztę tutaj już uzupełnimy tematami plastycznymi. Wtyczka doraźnie została oczyszczona, piny troszkę poprawione. Co mogliśmy, to zrobiliśmy, bo okazało się, że w innej skani, która stoi, mamy dodatkowe dwa piny tutaj i wtedy nie jest czarny środek, tylko zielony, bo ma tutaj drugą, co stoi, to ma alarm. Jest zamek podpięty, jest zielony środek i niestety nie zapnę do tej wtyczki, więc są... A może wyłamiemy nóżkę? Spróbujemy jeszcze. Jeszcze spróbujemy wyłamać nóżkę, a jak nie, to będziemy musieli zamontować doraźnie. Już zmieniliśmy pozycję kabla od silniczka wycieraczek, który był za wysoko do góry i ściekała sobie woda po nim i to spowodowało usterkę tego złącza. Po krótkich przemyśleniach, patrzcie się, tu mamy na środku, bo to kwestia, te wtyczki pasują między sobą, to jest kwestia tego środkowego i tu tych dodatkowych. Ten ma czarny po dwóch po bokach, zielony ma po jednym boku, więc wtyczka fizycznie pasuje plug and play. Ma tylko jedną dodatkową wtyczkę, o tutaj, któraś z tych. Ta jest do halogenów, a ta jest do zamka do syreny, żeby wiedział, że ma zrobić wii, aby było nieplanowane wejście gościa. Więc ta zielona wtyczka nam pasuje tu, elegancko, auto jedzie w drogę, tę wiązkę wywalamy. Tu będziemy dumać, czy będziemy wymienić samą wtyczkę, czy całą wiązkę. Ale też tu od czujnika ciśnienia klimy też jest letko zielonkawo, więc we will see. Mordeczki, kurka wodna. Zakar się wziął za wypinkę, ja pierdolę, dzisiaj to będzie kurwa TikTok kurwa tygodnia.
Dzisiaj jest kurwa szok.
Patrzcie się, wypina wtyczkę od czujnika poziomu płynu. A tam co mamy? Zwarę.
I tu mamy zwarę. Wtyczka od halogenów, też mówi, rozpina i woda. Ty, zielono, patrz. Zielono. O. Zielono. A czego zielono? Bo czego zielono? Bo są wtyczki wodoszczelne, jak Ewcią w Volvie. Wchodzi woda. Wchodzi woda i zostaje w środku. Nie no. Pięknie. Takich pinów nie będę miał. Co będziemy musieli pewnie przerobić za jakiś czas na te normalne wtyczki. Ale w tym momencie zrobimy tak, żeby te obie wtyczki były do góry. Schowane. Tu jest na tyle miejsca, że da radę wcisnąć te wtyczki. Kurwa ty, tu nie ma wtyczki, w której wody nie ma.
Dobra, idę po czujnik.
Ja pitole. Ale jajce, nie? Mordeczki. Wywalamy tę wiązkę. Prezes brudzi rączki. Patrzcie, jaki kurwa Rolex jest na ręce. Kurka wodna. Dawaj, dawaj, misiu. Dzisiaj. Raz, hop, siup. Pięknie. Wanienka była podłożona, więc mordeczki, nie stresujcie się. Wszystko jest rozwiązane ekologicznie. A stary wziął tutaj, o, wziął trochę dobrego. I będziemy tu kurwa teraz robić uszczelkę. Pięknie idzie. Pięknie idzie. Patrzcie, stary robi uszczelkę. O. I od środka stary zrobi taką samą uszczelkę. Kurka wodna. Robimy uszczelkę. No, będzie to wszystko hermetiko. Balantiko. Ładnie się mastyka tutaj układa. Ale tu stary zrobił mes. Ale, proszę bardzo, tam też jest, o. Bo tu już wiemy, że to już to rozwiązanie na chwilę zostają na zawsze. O, tu też kitem poładowane dookoła. Zaraz ładnie upniemy kabelki. I zostaje, nie? Kurka wodna. Wyszło, że nowy czujnik, jednak szlak trafił przez to warcie, co tam się stało. Uszkodziło nowy czujnik, ale mamy tutaj zamiennik. I już przepozycjonowaliśmy kabel od silniczka wycieraczek, tak żeby był tutaj lekki spad. Widzicie, jest lekki syfonik względem wtyczki. Te kable już nie będą szły tak. Te kable będą szły teraz tak. I ten kabel od... Jak te będą kable... I te, o tak, teraz mówimy tak. Te kable będą szły tu do rurki, będą przymocowane za chwilę, żeby był syfon, żeby nie lała się woda do tej wtyczki. Pomimo, że ona jest niby wodoszczelna. I ten kabel też odsuniemy od czujnika ciśnienia w taki sposób, go tutaj dotrytkujemy, żeby w tym miejscu tak samo był syfonik delikatny, żeby nie szło też do tej wtyczki. Bo oryginalny czujnik, gdzieś tu go mam. Gdzie ten oryginalny czujnik? O, mamy oryginalny czujnik z tego pojazdu. O, jest zielono. Peter, patrzcie się, jak to jest piękne. Może trochę więcej nagram, czas mi się kończy w telefonie. Ładnie zakitowane dookoła. Wiązka do silniczka wycieraczek puszczana dołem jest lekkim syfonikiem. Ta wiązka, która była wyżej, jest tak samo tutaj na gumie przyczepiona, że mamy spad do wtyczki i kabel od czujnika ciśnienia gazów klimatyzacji też jest ze syfonem. Tutaj jeszcze będziemy musieli to poprawić. I jeśli macie problem, że w waszych Scaniach nowej generacji, ładnie zakar, kapsuś zdrówka, zakar, akurat nie to na przypadku zakara, Podnosimy maskę i macie problem z wycieraczkami okresowo, czy niby czujnik poziomu płynu działa, czy nie działa, odsuwacie tę wtyczkę i patrzycie, czy nie ma wody. Jak nie ma, zapobiegawczo robicie. Jak już jest woda, no to przygotowujecie się na wymianę jednej wtyki bądź drugiej wtyki, bądź kompletu. Pilnujcie, żeby wasze drogie Scanie nie poszły z dymem. Pozdrawiam serdecznie.
Mam nadzieję, że wróci do środka.
Klient mówi, klej naklejkę, mówi, może w końcu ta zła passa opuści ten biedny samochód. No masakra normalnie. Co wyjedzie, to coś. Ale już myślę, że w tym momencie zakończymy jego złą passę.